Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was KNUR Konesur. Dzisiaj będzie troszeczkę z innej beczki, ponieważ nie będzie na temat whisky, nie będzie na temat kawy, będzie na temat podróżowania, trochę na temat podróżowania, ale głównie tak naprawdę na temat tych oto zwierzaczków, których miniaturkę, których przypinkę, których podobiznę noszę tutaj na ramieniu. To jest przypinka, która jest sprzedawana przez RSPB, czyli Królewskie Towarzystwo Ochrony Ptaków. W ogóle Królewskie Towarzystwo Ochrony Ptaków w Wielkiej Brytanii, że w ogóle na północy tutaj w Szkocji to jest bardzo duża rzecz, ponieważ oni zajmują się badaniami, ochroną i wieloma innymi rzeczami, które związane są z ornitologią, czy w ogóle w jakikolwiek sposób z dziką naturą, dzikim życiem, dzikimi zwierzętami, które tutaj w Szkocji można zobaczyć. Można zobaczyć delfiny, można zobaczyć foki, można zobaczyć wiele, wiele, wiele różnych innych ciekawych zwierząt. Między innymi, tak jak właśnie moja przypinka pokazuje, można zobaczyć maskonury. Maskonury to są bardzo, bardzo fajne ptaki, które obojgu nam bardzo <laughs> się podobają. I przez jakiś czas myśleliśmy, że jedyny sposób, żeby w miarę powtarzalnie i z jakąś dozą wysokiego prawdopodobieństwa trafić na maskonury w Szkocji, to trzeba będzie pojechać przynajmniej na Orkady, a najprawdopodobniej dopłynąć aż na Szetlandy. To nie jest prawdą, ponieważ okazuje się, że głębiej na południu Szkocji tak naprawdę znajduje się rezerwat przyrody, w którym maskonury się wylęgają, w którym maskonury się rozmnażają i chowają swoje młode, które potem wypływają na morze, żeby spędzać swoje życie. Ten rezerwat przyrody mieści się na wyspie, która nazywa się May, i na wyspę May można dopłynąć w dwójnasób. Można tam dopłynąć albo z North Berwick, które jest miejscowością w pobliżu Edynburga, albo z miejscowości Anstruther, która jest po drugiej stronie zatoki, w której leży Edynburg. My tam się wybraliśmy w czerwcu 2019 roku. Ja nagrałem z tego jakiś tam taki bardzo amatorski filmik, który skleiłem i porozsyłałem wtedy do rodziny i znajomych, żeby widzieli, w jaki sposób można sobie fajnie spędzić czas oglądając maskonury w Szkocji. Natomiast przez to, że tą przypinkę noszę na co dzień do pracy na fartuchu, to i my takie przypinki z ramienia RSPB też na cele charytatywne sprzedajemy w kawiarni, to dużo klientów zaczęło do mnie ostatnio zagadywać na temat maskonurów. Mieliśmy dużo różnych ciekawych dyskusji na temat tych ptaków, no i przy okazji też okazało się, że niektórzy ludzie chcieli, żebym im ten filmik też wysłał. Także tak jakby w miarę odświeżoną, w miarę odświeżyła się we mnie ta tematyka, powiedzmy, i stwierdziłem, że czemuż by nie skleić jakiegoś filmiku, który można wrzucić tutaj na kanał, żeby on mógł być na YouTubie. I zamiast wysyłać te filmiki jakoś WeTransferem do ludzi i który jest uporczywy dla niektórych ludzi, którzy nie są specjalnie zaznajomieni z technologią, to można by po prostu wysłać do nich linka na YouTube'a. Także nie będzie zbyt dużo mojego gadania, nie będę robił chyba jakichś voiceoverów do tego, po prostu po tym intro zostanie puszczony film, ponieważ może i to Was w jakiś sposób zainteresować, jak wygląda rezerwat przyrody, w którym żyją i rozmnażają się maskonury. Także przyjemnego oglądania.
Będzie
Trochę buja. Nie wiem, co to są, ale drą ryja.
Patrz, to ma rybkę w pysku. Tak się błyszczy jej.
Który, ten jeden, co leci, ten?
Tak lata w kółko. O, już przysiada. Bo ona tam ma małego cikanika takiego, ona go nakarmiła. Taki puchaty był. Tam ma też rybkę i tam ma... Ty, bo te kurczaki małe to są takie szare, że ich prawie nie widać na tle kamieni.
Na te kamieni.
One wyglądają jak kamyki. Tutaj jest parka.
Aha.
Tu masz kurczaka. No to.
We also have Bex and Ella who greeted you off the boat. So the three of us will be around the island if you have any questions about the wildlife or the island itself. Just need to run through a few ground rules with you guys. Behind us here we have the nesting Arctic terns. So you can probably tell they're quite noisy and quite aggressive. They also protect their babies. To my left here there's the visitor centre and toilets there and maps and all that kind of thing, and places to hang up your life jackets if anyone's wearing them.
Ale się ładna pogoda zrobiła.
No. Jajeczka. Się wygrzewają w słońcu. Ale tysiące innych. Ile tego tu jest?
Take picture of the camera.
Yeah, I forgot off camera.
The other side that you saw them with the sand
It was, yeah.
A w oddali widać też i mainland Szkocji. Heczka.
Cześć! Coś tam miałam, pomyślałam, że będzie chciał zobaczyć, jest malowniczo.
Pozostałości starej latarni morskiej i nowa latarnia morska. Ta stara to była pierwsza latarnia morska w Szkocji czy w Wielkiej Brytanii? W Szkocji. 1639 albo 1633 coś. Raczej chyba. Chyba raczej. Na pewno XVII wiek. Kąpielownia latarników. Łaźnia wręcz. Całkiem zacną wanną. Magda się śmiała, że sztorm, fale naparzają. A ty siedzisz i bierzesz sobie kąpiel. No bo co masz do roboty?
Znajdą się też ruiny klasztoru założonego przez króla Jakuba I jeszcze w XII wieku. Kawał historii. Ile tego lata! Jesteśmy z powrotem na promie. Dzisiaj mamy, znaczy tym razem w tą stronę, mamy luks. Luksus siedzenia na górnym pokładzie. Więc będzie telepało. I się żegnamy z piękną wyspą. No i powoli wypływamy. Pan powiedział, że jak będziemy zakręcać za wyspę, to będzie gibało.
Już z łapy tego.
I jak na razie chyba pan nie kłamał. <laughs>
Ej, na górze jest trochę dziwnie. W środku się czułam bezpieczniej.
Bo tak gibie, większe są przeważenia. <laughs>
Zobaczymy, jaki kolor skóry będę miała za godzinę.
O ile będziesz miała kolor skóry za godzinę.
Nieprawda. Iza by się też bardzo bała.
No, bo to tak dziwnie tutaj.
Zwłaszcza na górze.
No to bo tutaj to tak jest, no dziwne jest to huśtanie falami. Jakby to było jak na promie takim dużym, to huśtanie jest inne. A na takiej małej łódce.
Ptaki lecą, to są ptaki.
Ła!
Nie. No i one mają te łapy swoje schowane w podwoziu.
No. A maskonury to tak mają na wierzchu wszystko.
4.
Ster. No, to tak jak mówiłem. Mhm.
Piraci ze Szkocji Ibów.
Bekowo trochę.
Kamień biskupa. Albo po prostu biskup. Jakie urocze. Ło. <laughs>
Oh, it's well-timed distraction, I think. <laughs>
Yeah. So cute.
Yeah.
So when does the beak turn into a different color then?
It's when it's breeding, so it'll stay at sea for about 3 years, and then it'll start coming back to the island.
Okay.
And it won't start breeding until it's about 5.
Okay. Ah, so nice. Dom z muszli. Następny muszlany budynek. Się tu dzieją w Anstruther.
Muszle? Takie duże muszle?
A tutaj już na tej ścianie muszelki pomieszane z kamykami. Budynek z muszli ma nawet muszlaną rozgwiazdę. Plaża. Taka plaża, a tam w tle port. I to tyle miejscowości na dobrą sprawę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. To tyle, co miałem do Was na dzisiaj. Mówił do Was KNUR Konesur. A w następnym odcinku już będzie znowu o whisky. Obiecuję.